Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia pierwszy piątek miesiąca. Czyta Iwonna Teresa. Narzędziem wybranym przez Boga do wprowadzenia kościelnego nabożeństwa pierwszych piątków miesiąca była święta Małgorzata Maria Alacoque z zakonu wizytek w klasztorze w Paray-le-Monial. Niechaj święta opowie nam własnymi słowy o drugim objawieniu, które miało miejsce w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym. Święte to serce przedstawiło mi się jako słońce jaśniejące w oślepiającym blasku, którego gorące promienie trafiały w serce moje. Czuło ono natychmiast, że pożera je ogień tak gwałtowny, że zdawało mi się, że spali mnie na popiół. W tym właśnie czasie boski mój mistrz okazał mi, czego ode mnie żąda, i objawił mi tajemnicę tego serca miłościwego. Gdy więc pewnego razu byłam nadzwyczaj skupiona wobec Najświętszego Sakramentu, ukazał się mi mój mistrz boski, jaśniejący chwałą, z pięciu ranami, jaśniejszymi od słońca. Boskie jego człowieczeństwo buchało pękami światła zewsząd, lecz przeważnie z piersi, która zdawała się być piecem rozpalonym. Pierś się otworzyła i ukazało się kochające i ukochane serce, które było właśnie źródłem tego światła. Wtedy wykazał mi niewypowiedziane dziwy swojej miłości i do jakiego stopnia umiłował ludzi, acz niewdzięcznych i zapominających o nim. To mnie bardziej boli, niewdzięczność ludzi, mówił, niż wszystko, com cierpiał w czasie męki. Żeby mi się wywdzięczali choć odrobiną miłości, uważałbym za błahostkę wszystko, com dla nich uczynił. I uczyniłbym więcej, żeby to było możebne. Lecz są obojętni i zimni na wszystkie moje dobrodziejstwa. Spraw mi przynajmniej Ty tę radość i staraj się wynagrodzić za ich obojętność według Twej możności.
A gdym się uskarżała na moją niedołężność, powiedział mi: oto czym zastąpisz to, czego ci brak. I jednocześnie otworzyło się to boskie serce i wyszedł zeń promień tak gorący, że sądziłam, że mnie spali całą, mnie ogarnął, przejął. I nie mogąc znieść dłużej, błagałam o litość nad moją słabością. Odpowiedział mi: nie lękaj się, będę twoją mocą. Słuchaj mego głosu i pilnie uważaj, o co będę cię prosił, abyś się przygotowała na spełnienie moich zamiarów. Najprzód przyjmować mnie będziesz w Najświętszym Sakramencie tak często, jak ci na to posłuszeństwo pozwoli, nie zważając na upokorzenia i umartwienia, na jakie cię to narazi. Powinnaś się przyjąć jako dowód mojej miłości. Przystąpisz nadto do Komunii Świętej w pierwszy piątek każdego miesiąca, a każdej nocy z czwartku na piątek uczynię cię uczestniczką tego śmiertelnego smutku, którego doznałem w ogrodzie oliwnym. Uczestnictwo to wprawi cię w stan, którego nie będziesz zdolna pojąć, w konanie trudniejsze do zniesienia niż śmierć. Aby mi towarzyszyć w tej mojej pokornej modlitwie, którą wtedy ofiarowałem memu Ojcu wśród największego smutku, wstaniesz między jedenastą a dwunastą godziną i upadniesz na twarz razem ze mną, żeby przebłagać gniew Boży i prosić o miłosierdzie dla grzeszników, tudzież dla osłodzenia niejako goryczy, którą czułem, będąc opuszczony przez swoich apostołów, którym wyrzucałem, że nie mogli czuwać ze mną jednej godziny, a w ciągu tej godziny będziesz robiła, co ci powiem. Pamiętaj, córko moja, abyś nie wierzyła łatwowiernie każdemu duchowi i nie ufała, bo szatan czyha na twoją zgubę, więc nie czyń nic bez zgody tych, którzy ci przewodniczą, bo nie będzie mógł uwieść ciebie, jak długo będziesz posłuszna władzy. Nie ma bowiem żadnej mocy nad tymi, co są posłuszni.
Obietnice dane czcicielom Boskiego Serca Jezusa i podane na różnych miejscach pism świętej Małgorzaty, streszczone w krótszy sposób jak następuje. Pierwsze. Dam im wszystkie łaski potrzebne w ich stanie. Drugie. Zgoda i pokój będą panowały w ich rodzinach. Trzecie. Będę sam ich pociechą we wszystkich smutkach i utrapieniach życia. Czwarte. Będę ich ucieczką najbezpieczniejszą w życiu, a szczególnie w godzinę śmierci. Piąte. Błogosławić będę wszystkim ich zamiarom i sprawom. Szóste. Grzesznicy znajdą w mym sercu źródło i całe morze niewyczerpanego nigdy miłosierdzia. Siódme. Dusze oziębłe staną się gorliwymi. Ósme. Dusze gorliwe szybko dostąpią wielkiej doskonałości. Dziewiąte. Zleję obfite błogosławieństwo na te domy, w których obraz serca mego boskiego będzie zawieszony i czczony. Dziesiąte. Kapłanom dam moc zmiękczania serc najzatwardzialszych. Jedenaste. Imiona osób, które rozpowszechniać będą nabożeństwo do serca mego boskiego, będą w nim zapisane i na zawsze w nim pozostaną. Dwunaste. Głoś to sama i każ wszędzie rozgłaszać, że bez miary i granic udzielać będę łask tym wszystkim, którzy szukać ich będą w mym sercu. W jaki sposób czciciel Najświętszego Serca Jezusa powinien korzystać z ofiary mszy świętej? Ponieważ istnieje tak ścisły związek między mszą świętą a nabożeństwem do Serca Jezusowego, powinniśmy się starać, aby w odpowiedni sposób korzystać z Najświętszej Ofiary. Pierwsze. Jako czciciele Najświętszego Serca powinniśmy w pierwszym rzędzie Boga i Pana naszego czcić, chwalić i dziękować Mu za wszystko. Wszak to jest wielkie prawo, które wyczytaliśmy w Sercu Bożym, tej księdze zakonu otwartej dla nas na krzyżu. To samo mówi nam Kościół Święty w swej pięknej modlitwie na uroczystość Serca Jezusowego.
Boże Wszechmogący, udziel nam, prosimy, tej łaski, abyśmy, którzy chlubiąc się w sercu ukochanego Syna Twego, wspominamy nabożnie szczególniejsze dobrodziejstwa Jego miłości ku nam, radowali się tak obchodząc je uroczyście, jak i ciesząc się ich owocami. Panu i Bogu naszemu mamy przez serce Jezusa cześć należną oddawać. Mamy Go wysławiać i dziękować Mu za nieprzebraną obfitość łask i błogosławieństw tego boskiego serca. I oto we mszy świętej mamy ofiarę czci, uwielbienia i dziękczynienia o wartości nieskończonej. Przez ofiarę mszy świętej oddajemy Bogu i Panu naszemu taką cześć, takie uwielbienie, takie dziękczynienie, jakie Mu się należy i jakie godne jest nieskończonego Jego majestatu. Drugie. Jako czciciele Boskiego Serca powinniśmy zadośćuczynić za nasze grzechy i za grzechy świata całego. Nabożeństwo do serca Jezusowego pobudza nas do gorliwości w tym zadośćuczynieniu. Gdzież zaś znajdziemy sposób zadośćuczynienia tak święty, o takiej sile wynagradzającej, podobający się Bogu, jako ofiara mszy świętej? Wszakże święta ta ofiara łagodzi słuszny i święty gniew Boży i usuwa przez to tę wielką przeszkodę, która dla nas, biednych grzeszników, stanowi zaporę nieprzebytą i która nie dopuszcza do nas łask obfitych, jakich potrzebujemy do pokuty zbawiennej. Jako czciciele Boskiego Serca bądźmy zatem nabożnymi uczestnikami Najświętszej Ofiary Nowego Zakonu. Przez to stajemy się zdolnymi do przyjęcia tych łask obfitych, jakich potrzebujemy, aby zadośćuczynić za siebie i za drugich. A nawet msza święta nie tylko czyni nas zdolnymi do przyjęcia tych łask, zyskujemy oprócz tego przez nią jako przez ofiarę błagalną. Tym samym doszliśmy do tego sposobu, za pomocą którego jako czciciele Najświętszego Serca najlepiej korzystać możemy z ofiary mszy świętej. Trzecie. Jako czciciele Serca Bożego powinniśmy ukochać modlitwę błagalną, pełną ufności, aby pozyskać dla siebie i dla drugich te niezmierzone skarby i bogactwa nagromadzone w tym skarbcu Bożym.
Modlitwa błagalna, pełna ufności. Oto warunek, do którego przywiązał Zbawiciel swe łaski. Owe błogie obietnice, które Zbawiciel dał czcicielom swego serca, to łańcuch łask, którego pierwszym ogniwem jest modlitwa nasza pełna ufności. Zapewnijmy sobie to pierwsze ogniwo, módlmy się z ufnością, z wytrwałą ufnością, a zyskamy wszystkie dalsze łaski. Kiedy zaś i gdzie możemy się modlić z większą ufnością, jak u stóp ołtarza, na którym składa się wielką ofiarę błagalną nowego zakonu? Jak łatwą staje się nam wówczas modlitwa błagalna tutaj, gdzie łączy się ona z modlitwą kapłana celebrującego, z modlitwą Kościoła, z modlitwą najwyższego arcykapłana Jezusa Chrystusa. Jak bardzo ufać możemy, że Bóg wysłucha takiej modlitwy, którą porównać można do świętego, niczym powstrzymać się nie dającego szturmu do serca Bożego. Wszak tutaj, we mszy świętej, modli się kapłan w łączności z wiernymi. Pasterz wraz z powierzoną sobie trzodą, z im większym nabożeństwem, poddaniem się woli Bożej i ufnością modlą się i kapłan celebrujący i wiernie biorący udział w świętej ofierze, tym skuteczniejszymi będą ich prośby. Tu modli się nie tylko kapłan Boży, ale i oblubienica Pańska, Kościół Święty. Modli się on i składa ofiarę przez ręce kapłana. Połączmy nasze modlitwy z jego modłami i ufajmy mocno, że błagania tej oblubienicy Chrystusowej, a z nimi i nasze prośby dotrzeć zdołają do tronu Najwyższego. Ale więcej jeszcze. Tu modli się Chrystus, ofiarnik i ofiara. On, jako wiekuisty arcykapłan, ofiaruje w tej świętej ofierze Nowego Przymierza Ojcu Niebieskiemu zadośćuczynienie i zasługi ofiary krzyżowej, aby owoce tego zadośćuczynienia i tych zasług nam ludziom zostały policzone.
W tej świętej ofierze rzeczywiście odbywa się nowy akt pośrednictwa za nami ze strony Jezusa Chrystusa i następuje nowy skutek modlitwy mocą zasług ofiary krzyżowej. Zasługi te mają wartość nieskończoną. Gdy Chrystus prosi Ojca swego Niebieskiego, aby dla Jego zasług udzielił jakiemu człowiekowi pewnej łaski, to modlitwa Jego na skutek, ma skutek nieomylny. Jak pocieszającym zatem to winno być dla nas, że święta ofiara błagalna nowego zakonu ze strony Jezusa Chrystusa posiada skutek nieomylny. Chodzi więc głównie o to, aby z naszej strony nie stawiać przeszkody skuteczności modlitwy Chrystusa, czy to przez naszą niegodność, czy też przez to, że prosimy o rzeczy szkodliwe dla naszego zbawienia. Prośmy więc Zbawiciela w każdej mszy świętej, aby za nami pośredniczył. Modlitwa Jego na pewno zostanie wysłuchaną. Potrójne wezwanie do czcicieli Boskiego Serca brzmi zatem: oddawajcie cześć, chwałę i dziękczynienie Bogu i Panu naszemu. Czyńcie zadość za grzechy wasze i za grzechy całego świata. Ślijcie prośby i błagania do tronu Najwyższego za siebie i za bliźnich waszych. Najwznioślejszym, najłatwiejszym i najskuteczniejszym środkiem do spełnienia tych zadań to korzystanie z Najświętszej Ofiary. Komunia Święta a Boskie Serce Jezusa. Jam jest chleb żywota, mówi Boski Zbawiciel i dodaje obietnicę uroczystą, a pełną pociechy. Jeśli by kto pożywał tego chleba, żyć będzie na wieki, a chleb, który ja dam, jest moje ciało za żywot świata. Przez spożywanie tego chleba niebieskiego, który otrzymujemy w Komunii Świętej, jednoczymy się najściślej z Chrystusem i łączymy się węzłami miłości z Boskim Jego sercem. Wszak sakrament ten w pierwszym rzędzie jest sakramentem miłości i znajduje się dlatego w szczególnie ścisłym stosunku do nabożeństwa serca Jezusowego.
Jaki zachodzi związek między Komunią Świętą a sercem Jezusowym? Pierwsze. Nasamprzód, i tutaj mamy przed sobą ten fakt, że Zbawiciel przy wprowadzeniu nabożeństwa do swego serca wezwał nas do świętego swego stołu, do swej uczty weselnej. W objawieniu, które święta Małgorzata Maria Alacoque otrzymała podczas oktawy Bożego Ciała w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym piątym, mówi Zbawiciel, że jednym z głównych ćwiczeń tego nabożeństwa to przyjmowanie Komunii Świętej w uroczystość Serca Jezusowego. Podobnie jak przedtem w pierwszym z dwóch objawień roku tysiąc sześćset siedemdziesiątego czwartego powiedział świętej Małgorzacie: przyjmować będziesz Komunię Świętą we wszystkie pierwsze piątki każdego miesiąca. Zgodnie z tym życzeniem boskiego Zbawcy świata polecała pobożny ten zwyczaj innym i już za życia cieszyć się mogła z niezwykłego powodzenia swych usiłowań. Na związek istniejący między Komunią Świętą a nabożeństwem do Serca Jezusowego wskazuje i ta obietnica, która przyrzeka szczególniejsze łaski na godzinę śmierci tym wszystkim, którzy w pierwsze piątki dziewięciu następujących po sobie miesięcy przystąpią do stołu pańskiego. Drugie. Ale i nie zważając wcale na te okoliczności zewnętrzne, jasnym jest zupełnie, że między tym, co działa dla naszego życia duchowego nabożeństwo do Serca Jezusowego, a skutkami Komunii Świętej istnieje ścisły związek. Porównajmy tylko obietnice, jakie dał Zbawiciel, Zbawiciel czcicielom swego boskiego serca, ze skutkami, jakie przypisuje Komunii Świętej Sobór Trydencki. Pierwszy owoc nabożeństwa do Najświętszego Serca Jezusowego polega na tym, że rozpala ono w sercach ludzkich na nowo ogień miłości, która w czasach ostatnich bardzo ostygła. Otóż, jak pięknie cel ten osiągnąć można przez Komunię Świętą, która przecież według Soboru Trydenckiego jest duchowym pokarmem naszych dusz.
Ten pokarm duchowy zachowuje i pomnaża nadprzyrodzone życie duszy, to jest łaskę poświęcającą. Ten święty pokarm daje nam siły i chęć do dobrego przez to, że pomnaża i roznieca miłość, że zapala do cnót heroicznych. Ten pokarm niebieski daje radość niebiańską, jest zaprawdę manną niebieską, zawierającą w sobie wszelką słodycz. Rzeczywiście, Komunia Święta to uczta Króla Niebieskiego, przy której czciciele Boskiego Serca zapalają się coraz to większą miłością. Drugim owocem nabożeństwa do Najświętszego Serca Jezusowego to uświęcenie i udoskonalenie naszych serc, które osiągnąć można częścią przez zadośćuczynienia za nasze grzechy, częścią przez to, że serca nasze coraz więcej upodabniamy do serca Bożego. I tutaj Komunia Święta przychodzi nam z pomocą. Siła jej rozciąga się na przeszłość i przyszłość. Wszak według słów Soboru Trydenckiego jest ona środkiem do uwolnienia nas od grzechów śmiertelnych. Środek ten oczyszcza nas od grzechów powszednich, które popełniliśmy w przeszłości, przez to, że jako pokarm duszy odnawia w nas utracone nadprzyrodzone siły życiowe i udziela nam tych łask, które potrzebne są do złagodzenia grzechów powszednich, szczególnie miłości wzmożonej, żalu za grzechy, gorliwości w cnotach. Środek ten jednakże jest także najsilniejszą ochroną przed nowymi grzechami. Wszak Komunia Święta jest czymś, co stoi w najwyższej sprzeczności z grzechem śmiertelnym. Grzech śmiertelny odrywa nas od Zbawiciela. Komunia Święta jednoczy nas z Nim. Przeciwieństwo to rozciąga się także i na grzech powszedni, o ile on zjednoczenie nasze z Jezusem rozluźnia, chociaż nie usuwa go zupełnie. Poza tym jest to szczególnym przywilejem Komunii Świętej, że usuwa ona skutecznie źródła grzechów śmiertelnych i grzechów w ogóle.
Komunia Święta osłabia nasze złe pożądliwości i przyprowadza nas do Zbawiciela razem z ową niewiastą z Ewangelii cierpiącą na krwotok, aby nie tylko jak ona to uczyniła, dotknąć kraju szaty Jezusa, lecz przyjąć Jego samego, źródło wszelkiej czystości do serca naszego, które z tylu ziemi pożądliwościami walkę toczyć musi. Gdy w Komunii Świętej skosztujemy tej manny niebieskiej, podczas przyje- wówczas przyjemność i słodycz, jaką dotąd nęciły nas grzechy, zamienią się nam we wstrętną gorycz. Komunia Święta wlewa do duszy naszej potoki światła nadprzyrodzonego, tak, że w obecności Zbawiciela otwierają się nam oczy, jako owym dwóm uczniom idącym do Emaus, gdy poznali Jezusa po łamaniu chleba. Komunia Święta wreszcie dodaje nam sił do walki z szatanem. Drży on przed nami, jak drżał kiedyś w kraju Gerezańczyków przed nadchodzącym Zbawicielem, kiedy to prosił o tę łaskę, aby wolno mu było raczej opętać zwierzęta nieczyste, niż zapaść się w czeluściach piekielnych. Oto skutki Komunii Świętej jako środka przeciw grzechom. Gdzież więc indziej znajdzie czciciel serca Jezusowego siłę do zadośćuczynienia za dawniejsze niewierności oraz do tego, aby upodobniać się coraz więcej do swego Pana i Zbawcy? Gdzież łatwiej, jak w Komunii Świętej. Trzecim owocem nabożeństwa do Najświętszego Serca Jezusowego to wzmocnienie nadziei chrześcijańskiej, a nawet wzmożenie tej nadziei aż do radosnej ufności ze względu na nieskończoną dobroć i miłosierdzie Zbawiciela naszego, ze względu na niezmierzone skarby i bogactwa Jego boskiego serca, ze względu wreszcie na owe obietnice tak pełne pociechy związane z nabożeństwem do serca Jezusowego. A jakiż jest trzeci owoc Komunii Świętej? Według Soboru Trydenckiego Komunia Święta jest zadatkiem naszej przyszłej chwały i wiecznego naszego szczęścia, a zatem źródłem niewyczerpanym radosnej ufności i nadziei dla wszystkich, którzy godnie przystępują do świętej uczty i godnie pożywają chleb żywota. Im pięknie, jak pięknie. I tutaj harmonizują ze sobą nabożeństwa do serca Jezusowego i Komunia Święta.
Mają ten sam wzniosły, wiekuisty cel na oku, pomagają sobie nawzajem, współdziałają ze sobą, aby serca ludzkie, tak lękliwe i tak potrzebujące pociechy, zapełnić świętą odwagą i ufnością w Boga. Panie Jezu, uzdolnij mnie, uzdolnij nas wszystkich, abyśmy z jak największą miłością, tkliwością i czułością witali Cię w Komunii Świętej, w tym Najświętszym Sakramencie. Zamieszkaj w naszych sercach na zawsze i prowadź nas prosto do Ojca Niebieskiego. Amen.